Witaminy i ich źródła są dość łatwo odnajdywane w pożywieniu. Gorzej jest z minerałami, ale łatwiej jest nabijać kasę koncernom niż głowę wiedzą. Powiem tak, jestem biologiem, więc trochę sobie tą głowę nabiłam wiedzą przez ostatnie lata. Oprócz tego przez 4 lata prowadzę sklep ze zdrową żywnością i przyznam, że takiej dawki wiedzy, jaką musiałam przyswoić w ostatnich 4 latach, to nawet nie przyswoiłam w czasie tych kilku lat na uniwersytecie. Ale z tymi witaminami, minerałami i źródłami w diecie jest tak, że jak najbardziej dobrze zbilansowana dieta, czyli taka, w której mamy wyliczone makro, w której zastanawiamy się, co kładziemy na talerzu i każda kaloria tak naprawdę walczy o to, żeby na tym talerzu się znaleźć i dać odpowiednią wartość, to jest świat idealny, bo wiemy, jak wygląda codzienna dieta. Nie jest tak, że pilnujemy michę cały czas. Dużo osób ma problemy z tym, żeby dostarczyć odpowiednią ilość białka w diecie, a co dopiero tego, żeby dostarczyć odpowiednią ilość witamin i minerałów. I faktycznie lepiej by było dla tych osób, gdyby one skomponowały swoją dietę tak, żeby te witaminy dostarczyć. Ten komentarz akurat odnosi się do mojego filmu o kropelkach z witaminą D3. I teraz tak, witamina D3 jest oczywiście dostępna w pożywieniu. Jest dostępna w rybach morskich, w łososiu, jest dostępna również w węgorzu i w kilku innych rybach. Jest dostępna w niektórych grzybach, jest dostępna w pełnowartościowych produktach krowich, pewna ilość w mleku, pewna ilość w serach, ale to nie są takie ilości, którymi jesteśmy w stanie zapewnić sobie pełne zapotrzebowanie na witaminę D3. I teraz tak, odpowiedzmy sobie na pytanie, jak często w tygodniu jemy łososia? Ja uwielbiam łososia, ale jest to bardzo droga ryba i nie jesteśmy w stanie jej jeść codziennie. Tak samo są produkty spożywcze, które dostarczają fajnie minerały i witaminy, ale nie możemy ich spożywać codziennie, bo albo są drogie, albo są niedostępne w naszym miejscu zamieszkania, więc czasami warto jest poszukać czegoś, co będzie po prostu odpowiedzią na nasze problemy, czyli to, że nie jesteśmy w stanie z jakichś powodów, to mogą być różne powody, mogą być to problemy ekonomiczne, mogą być to problemy związane z zaburzeniami odżywiania, mogą być to problemy z nietolerancjami niektórych pokarmów i po prostu musimy w jakiś inny sposób poprawić sobie wyniki danej witaminy. Na przykład, tak jak tutaj mówię o witaminie D3, gdzie jest to witamina, której jeśli nie dostarczymy jej regularnie, to być może w takim codziennym życiu nie zauważymy problemu, ale jeśli będziemy patrzeć na to długofalowo i sprawdzimy na przykład wynik naszej witaminy D3 przed suplementacją, po suplementacji i on się znacznie poprawi, to ja sobie praktycznie daję rękę uciąć, że na pewno będziemy czuć się lepiej. Więc albo możemy zaufać, że uda nam się z dietą dostarczyć wszystkiego, co ja uważam, że jest dostępne tylko w idealnym świecie, gdzie po prostu jakby cała nasza uwaga skupia się na naszej diecie i mamy tylko czas na to, żeby przygotowywać posiłki. Albo możemy się skupić na tym, żeby starać się odżywiać najzdrowiej jak możemy, ale w momencie, kiedy są takie możliwości, żeby sobie troszeczkę pomóc z tą zbilansowaną dietą, na przykład takimi kropelkami, które kosztują około 30 zł, więc nie sądzę, żeby to było jakieś nabijanie kasy koncernom farmaceutycznym, tym bardziej, że marka PHARMOVIT to jest naprawdę porządna polska firma, której warto dać zarobić.
No ale tu wybór należy do każdego. Moje zdanie jest takie, że jeśli masz możliwość taką, żeby mieć ułożoną przez dietetyka dietę, albo posiadasz takie informacje, żeby tą dietę zbilansować sobie idealnie samodzielnie, go for it, nie ma sprawy. Ale wiem, że większość osób w Polsce dietę ma średniej jakości. No umówmy się. Polska kuchnia jest pyszną kuchnią, ale nie jest kuchnią, która najlepiej odpowiada na potrzeby żywieniowe człowieka. Więc taki statystyczny Polak lepiej jednak, żeby dorzucił sobie czasami jakiegoś dobrego supla właśnie z omegą 3 czy z witaminą D3, bo rzadko jest kiedy tak, że w polskiej kuchni morskie ryby pojawiają się codziennie na stole, tak jak w diecie śródziemnomorskiej czy innych. Więc warto jest po prostu sobie czasami bilansować to, co jesteśmy w stanie rzeczywiście realistycznie osiągnąć dietą, a co warto sobie troszeczkę poprawić. Tyle ode mnie.